Nim się przedstawię, zdjęcie chciałem zrobić z Państwem, <laughs> ale na koniec prezentacji. To jeszcze nim zacznę główną część, zróbmy sobie takie małe doświadczenie, bo będziemy mówili o pobudzaniu wyobraźni. Bardzo proszę podnieść prawą rękę do góry. Niektórzy mogą mieć wątpliwości, to nie jest test na prawo jazdy. Trzymamy, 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 tak. Zapraszam, proszę sobie usiąść i proszę podnieść prawą rękę do góry. Jest Pani obecna, świetnie, i Pani również. Elegancko. Ci, co trzymają telefony, są zwolnieni. I teraz wszyscy tam... Nie, nie, proszę nie rezygnować z tego, chyba że mnie Pani nagrywa, to się uśmiechnę. I proszę Państwa, teraz ważne zadanie. Proszę sobie nie wyobrazić żółtej torebki. Komu się udało? Widzę, że wszystkim, bo się zgłaszacie. Dziękuję, koniec doświadczenia. Proszę Państwa, jak widać, wyobraźnia nie ma granic. Wystarczy ją tylko pobudzić. I o pobudzaniu wyobraźni opowiem w dzisiejszej prelekcji. Proszę Państwa, nazywam się Kris Kojder i mam dzisiaj wielką przyjemność reprezentować mojego klienta, Centrum Zabawy Edukacyjnej Funzeum w Gliwicach. A tytuł prelekcji to Pobudzanie wyobraźni podczas zabawy edukacyjnej. A zatem o tym będzie mowa. I proszę Państwa, na zakończenie chciałbym przedstawić koleżankę Agnieszkę Lorek, która jest razem z nami. Chodź, Agnieszko, tutaj proszę, pokaż się Państwu. Nie dam Ci mikrofonu, bo lepiej nie. Proszę Państwa, Agnieszka zajmuje się rezerwacjami grupowymi. No przyszedł Kris Kojder, więc musi być troszeczkę elementów rozrywkowych.